Rozpatrzenia petycji, która została szeroko omówiona podczas obrad Komisji Skarg, Wniosków i Petycji z uzasadnieniem. Czy są pytania do tej petycji? Może pani przewodnicząca by zabrała głos? Dwa słowa w kwestiach. Bardzo proszę, pani przewodnicząca Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, pani Monika Tera.
Szanowni Państwo, Może tutaj powiem to, co częściowo ujęte zostało w uzasadnieniu. Autor petycji wnosił, aby komisja rozważyła możliwość zawieszenia bądź zerwania umowy partnerskiej miasta Piotrkowa Trybunalskiego z miastem Ness Ziona. W dyskusji nad petycją z udziałem autora przeważał pogląd, aby zawiesić takową umowę partnerską. Należy również zaznaczyć, że Rada Miasta Piotrkowa Trybunalskiego potępia obie strony konfliktu i jest przeciwna jakimkolwiek konfliktom zbrojnym. W tym stanie rzeczy poddałam podczas posiedzenia komisji pod głosowanie wniosek w sprawie zawieszenia umowy partnerskiej i tym samym uznanie petycji za zasadną. Jeśli chodzi o głosowanie, to podczas głosowania 4 osoby głosowały za, jedna osoba była przeciwna, 4 osoby się wstrzymały. I dlatego też przygotowany został projekt uchwały, aby petycję uznać za zasadną.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciał zabrać głos w tej kwestii? Pan Piotr Gajda, bardzo proszę.
Proszę Państwa, byłem tą osobą, która była przeciwna. A dlaczego? Uważam, że petycja co do właściwości nie jest skierowana, nie powinna być skierowana do Rady Miasta. Jest akcją polityczną partii Razem, co panowie zresztą podkreślali po zakończeniu dyskusji, gdy wychodzili z sali, odpowiednio to skomentowali, czego byłem świadkiem. Natomiast, proszę Państwa, o coś innego chodzi. Zaproponowałem tym panom, żeby przygotowali petycję potępiającą obydwie strony i żeby był to ewentualnie, już bardzo chcą, protest przeciwko wojnie. Ale panowie powiedzieli, że oczywiście tego nie zrobią. Chcą, żeby w tym kształcie petycja była zaprezentowana. Chcę przypomnieć, co się działo. Proszę Państwa, Palestyńczycy zaatakowali Izrael. 1200 Żydów zginęło wyrżniętych praktycznie albo zastrzelonych, albo wyrżniętych nożami. Uprowadzono 250 Żydów, z których połowa zginęła. I pytam się, co ja bym zrobił jako Polak, gdyby nas zaatakowano i zrobiono nam to samo? Jaka odpowiedź by miała być? Proszę Państwa, oczywiście faktem jest, że Izrael w tym momencie zastosował maksymalnie Przemoc w stosunku do Palestyńczyków. Ale zapytałem się tych panów na sali, czy prawdą jest, że podejmując ataki na strefę Gazy, dano 2 dni na opuszczenie strefy działań wojennych dla ludności cywilnej? Było. Czy panowie zarzucili dalej, że Izrael atakuje szpitale i szkoły? Zapytałem się, pod iloma szkołami, szpitalami były bunkry i przejścia na stronę izraelską. Na co poszły pieniądze, które były przeznaczone dla pomocy dla strefy Gazy? Okazało się, że rzeczywiście były pieniądze przeznaczone na budowę schronów i pod szpitalami i przejść na stronę izraelską, do atakowania Izraela. Ja nie bronię Izraela, bo uważam, że państwo palestyńskie ma prawo istnieć i powinno mieć to państwo istnieć, ale nie tą drogą, potępienie powinno być obydwu stron, a nie wybieranie sobie jednej strony, a wybielanie drugiej, bo zbrodnie popełniane są przez obydwie walczące strony. I proszę Państwa, następna rzecz, pan Starczewski, bo pana Starczewskiego aresztowano. Proszę Państwa, pana Starczewskiego uratowano, bo za 50 mil było pole minowe. Pole minowe, na które by te wszystkie statki weszły i dopiero by była zabawa. I proszę Państwa, i ta petycja w związku z tym, co do właściwości, jest niewłaściwie skierowana do właściwego adresata. Uważam, że powinna być jednoznacznie odrzucona, gdyż Rada Miasta w tej formie nie powinna tej petycji rozpatrywać. Tak jest moje stanowisko, dlatego głosowałem przeciwko. Natomiast powinien być apel do obydwu stron, żeby nie stosować przemocy w stosunku do siebie, a prowadzić dialog. A ten dialog nie był prowadzony, tylko była agresja zbrojna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ad vocem widzę, pan prezydent Piotr Kulbat chciał zabrać głos. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, swojego osobistego poglądu może na tą sprawę nie będę przytaczał, natomiast chciałem się odwołać tu do Państwa przed głosowaniem z taką prośbą, nie wchodźmy w kompetencje polityki rządowej. Polityka międzynarodowa zupełnie nie dotyczy naszego samorządu. Ja proponuję, żebyśmy się do tego w ogóle nie odnosili, bo wywołamy kolejną awanturę, która tak naprawdę nas nie dotyczy. Naszego miasta nie dotyczy ten konflikt. Każdy ma na to jakiś pogląd, jakąś wrażliwość osobistą i jakieś poglądy polityczne pewnie. Natomiast zajmijmy się sprawami, które dotyczą bezpośrednio miasta Piotrkowa Trybunalskiego. To partnerstwo, jeśli chodzi o to miasto, jest zupełnie, można powiedzieć, no, zawieszone, martwe, więc taka petycja może spowodować wywołanie kolejnej awantury i wizytę może różnych stron, którzy bez względu na to, jak się odniesiemy, ktoś będzie niezadowolony. Więc proponuję nie zajmować żadnego stanowiska. To nas po prostu nie dotyczy jako miasta Piotrkowa. To nie są nasze kompetencje, zostawmy to rządowi polskiemu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Głos w dyskusji chciała zabrać pani Agnieszka Chojnacka. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Nie mogę się tutaj do końca zgodzić ze zdaniem swojego przedmówcy, a to choćby z tego względu, że w sytuacji konfliktu chociażby na Ukrainie my współpracę z takimi miastami jak chociażby Kostroma czy Mołodeczno rozwiązywaliśmy. W związku z tym petycja mieszkańców, podkreślam, bo nie wiem dlaczego, bardzo mi się to nie podoba i muszę tutaj podnieść to. Nie podoba mi się, dlaczego my jako Rada Miasta dyskryminujemy mieszkańców. Może zaczniemy ich weryfikować pod kątem przynależności partyjnej, religijnej, nie wiem jeszcze jakiej. Bardzo mi się to nie podoba, jak również bardzo na ostatniej komisji, na której byli ci mieszkańcy tutaj, niezależnie od tego, do jakiej partii należą, zachowanie pana przewodniczącego Rady Miasta, który stwierdził, że on nie będzie rozmawiał z politykami, on ma inne ważniejsze sprawy i wraca do swoich obowiązków. No drodzy państwo, nie tędy droga. Ci ludzie, którzy przyszli tutaj do nas z petycją, mieszkają w tym mieście, płacą podatki, mają czynne prawo do głosowania. Jeśli chcecie w ten sposób dyskryminować ludzi, to dyskryminujcie wszystkich. A zostawcie swoje szyldy partyjne przed tym wejściem, o tutaj. Bo polityka bardzo często towarzyszy w obradach na tej sali. Przypominam również Państwu, że na tej sali tutaj w tej kadencji słuchaliśmy między innymi przedstawicieli Konfederacji Korony Polskiej, na Komisji Skarg, Wniosków i Petycji również. Słuchaliśmy tutaj mimo woli przedstawicieli partii PiS, Gazety Polskiej i tak dalej. I nikt tu nie był dyskryminowany. Nagle jeżycie się na samą wzmiankę o partii Razem. Zupełnie tego nie rozumiem i bardzo proszę o nobilitację na tym polu, bo ja na dyskryminację kogokolwiek w tym mieście i w tej Radzie Miasta się absolutnie nie zgadzam. I proszę doprowadzić się, panie przewodniczący, do porządku pod tym względem. Pan ma prawo mieć swoje poglądy, ma pan prawo nie tolerować pewnych partii, ale proszę te poglądy zabrać sobie do domu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ad vocem pan Piotr Gajda i jeżeli nie będzie więcej osób, które chciałyby zabrać głos, przejdziemy do głosowania.
Chciałem zaprotestować przeciwko stanowisku radnej Chojnackiej. Po pierwsze, rzeczywiście pani pokazała paluszkiem won dla spraw politycznych i pani powinna na komisji właśnie tak powiedzieć, że sprawy polityczne, czyli ta petycja wychodzi za drzwi tego urzędu. Natomiast wiem, co ci panowie powiedzieli, gdy pan przewodniczący wyszedł i jak się zachowali. I to nie było fair. A to, że rzeczywiście jest sprawa upolityczniona, to jest fakt. I nikt nie jest przeciwko partii Razem, Bo bardzo lubię ja pana Zandberga. No i życzę dobrze temu panu, naprawdę, z całego serca, bo wiem, dlaczego życzę dobrze jemu. Natomiast, proszę państwa, nie może być sytuacji, w której jedna strona jest w czambuł potępiana, a druga nie. I pani niestosowność polega na tym, że pani powiedziała, że stosunki, wojna rosyjsko-ukraińska jest porównywalna z tym, co się stało w Izraelu. Nie. Tam był konkretny agresor, który zaatakował państwo Izrael. Państwo Izrael niewspółmiernie odpowiedziało na ten atak. Natomiast tutaj pani nie ma naprawdę chyba realnego spojrzenia na rzeczywistość. Rosja zaatakowała Ukrainę bez żadnego powodu i dalej Ukraina walczy. O czym pani mówi? Jak można takie porównania robić? I gdzie pani empatia jest? Gdzie pani rozsądkowe spojrzenie na ten konflikt? Jest to skandal. Pani wypowiedź. Powinna pani przeprosić.
Dziękuję, szanowni państwo. Chyba w tej kwestii wchodzimy tutaj w poglądy i zaczniemy naprawdę wypowiadać się i to nie ma sensu. Jest petycja, państwo się zapoznaliśmy, przejdźmy do głosowania. Proponuję, abyśmy przeszli do głosowania i bardzo proszę, państwo wyrazicie poprzez głosowanie swoje zdanie w tej kwestii. Kto z państwa jest za tą petycją? Dobrze, bardzo proszę informatyka o przedłużenie. I przejdźmy do głosowania. W takim razie, kto z państwa jest za tą petycją? Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia tej petycji, a petycja była za, to wciska przycisk zielony. Kto jest przeciwny, który nie chce wchodzić w politykę, wciska przycisk czerwony. Kto się wstrzymał, przycisk żółty. Czy pani Kinga bierze udział w głosowaniu? Czy pan Łukasz Janik bierze udział w głosowaniu? Rozumiem, że czekamy. Bardzo proszę informatyka o pomoc. Czy pani Agnieszka bierze udział w głosowaniu? Czy pan radny Mariusz Maciołek bierze udział w głosowaniu? Dobrze, ma pan prawo. Dobrze. Czyli czekamy na pana Łukasza Janika. Ale bardzo proszę komentarze zostawić dla siebie albo po zajęciu dzisiejszej sesji. Możemy podsumować w takim razie wynik głosowania. 6 jest za, 10 osób jest przeciwnych, wstrzymały się dwie osoby, 3 osoby nie brały udziału w głosowaniu. Dwie są osoby nieobecne. Petycja została odrzucona. Dziękuję. Przechodzimy do punktu 4.2. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Piotrkowa Trybunalskiego. Opinie komisji. Komisja Budżetu, Finansów, Polityki Gospodarczej, Spraw Mieszkaniowych. Opinia pozytywna.